Cześć, witam Was nrgeek. Mam dzisiaj dla Was kolejny unboxing i omówienie kolejnego sprzętu, który znowu dostałem ponownie od firmy Noontec. Jest to sprzęt typowo użytkowy, nie jest to żaden gadżet i jest to Powerbank Mobile Battery Pack Giant. Najprościej mówiąc, jest to zewnętrzne źródło zasilania, które możecie zabrać ze sobą i w momencie, kiedy na przykład skończy Wam się bateria na przykład w telefonie bądź w kamerze, możemy korzystać z tego rozwiązania. Jeżeli widzicie tutaj wokoło sprzęt, który rozłożyłem, nie jest on częścią zestawu. Chcę Wam pokazać, na jakiej zasadzie ten zestaw, ten Power Bank Noonteca działa. Całość dostajemy w takim dosyć zgrabnym opakowaniu. Sama bateria wygląda trochę jak zewnętrzny dysk twardy i muszę przyznać, że można się łatwo pomylić. Ja dostałem w ładnym niebieskim kolorze. Całość jest dosyć ciężka. Najważniejsza oczywiście przy tego typu rozwiązaniach jest pojemność naszego powerbanku. I w tym wypadku pojemność to 10 000 mAh. To bardzo dużo. Jeżeli chcemy porównać, zresztą zaraz zrobię porównanie, czy 10 000 mAh to dużo, czy mało. Sama konstrukcja składa się z jednego wejścia i wyjścia. Tutaj mamy mikro USB, tutaj mamy zwykłe USB i na górze mamy jeszcze włącznik wraz z pokazem, z podświetleniem, ile jeszcze energii w naszym powerbanku mamy zmagazynowane. Po włączeniu podświetla nam się na niebiesko i mówi nam, ile jeszcze baterii, czy też ile energii zostało w naszym powerbanku. Samo ładowanie przebiega przez podłączenie do USB. Możemy podłączyć do komputera, czego troszkę nie polecam, bo wtedy ładuje się to bardzo długo, bądź możemy podłączyć pod prąd przez USB, na przykład przez ładowarkę do telefonu i wtedy magazynowanie tej energii no jest szybsze. No dobrze, w zestawie jeszcze dodatkowo otrzymujemy kabel. Jest to kabel do iPhone'a właściwie, z wejściem na obydwa iPhone, nie, na USB i na starego iPhone'a, jak widzicie, jeszcze od czasów do 4S chyba, ile dobrze pamiętam, to wejście jest. I kabel oczywiście, tutaj mamy dwa podłączenia USB. Dlaczego akurat kabel do iPhone'a? Zaraz Wam wyjaśnię.
No i oczywiście dostajemy też instrukcję. Skróconą instrukcję. Sama bateria posiada mnóstwo zabezpieczeń przed przepięciami, cudami. Także jest to urządzenie całkowicie bezpieczne. Jednakże to, co warto zwrócić uwagę, to to, że urządzenie posiada certyfikat firmy Apple. Dzięki temu może być ono wykorzystywane przy podłączeniu do iPoda, iPhone'a i iPada. Jeżeli gracie na przykład na iPadach czy też innych tabletach, bo nie tylko możemy podłączyć pod iPada, no to wiecie, że granie na tego typu sprzętach bardzo czerpie baterię, a dzięki podłączeniu do powerbanka zwiększymy czas pracy naszego urządzenia wielokrotnie. Tak to wygląda. Teraz omówię Wam, to co mówiłem, czyli czy 10 tysięcy miliamperów to dużo. Słuchajcie, bateria w laptopie, którego zasłoniłem logo, bo uważacie, że ktoś mi płaci za to, że pokazuję, jakie to jest logo, to 4700 mAh. Bateria w PSP to 1400 mAh. Bateria w mojej Lumii 925 to 2000 mAh. Bateria w aparacie fotograficznym, to tutaj nie wiem, to jest mój stary Lumix, Panasonic Lumix, którego muszę swoją drogą sprzedać. To słuchajcie, 695 mAh. No i mam jeszcze tutaj pada, niestety w padzie nie wiem jakie zasilanie jest, jak widzicie, on jest mocno styrany. 500 mAh pad ma zasilanie, także jak widzicie sam powerbank 10 tysięcy mAh to naprawdę dużo. Właściwie jeżeli można było podłączyć pod niego laptopa, laptop by działał dwa razy dłużej niż na zwykłej baterii. Teraz koszt tego urządzenia jest także niewysoki, ponieważ tego typu powerbank kosztuje troszkę ponad 100 zł. Za około 120 zł możemy stać się posiadaczem właśnie 10 tysięcy mAh zamkniętych w takiej właśnie fajnej, kolorowej obudowie. Teraz ktoś może powiedzieć, dobra, ale po co? Przecież mogę kupić tani chiński zamiennik, tanie chińskie ogniwo za 30 bądź 20 zł i też będę zadowolony. No i nie myślcie, że ja byłem kiedyś mądrzejszy, bo tu mam tani chiński zamiennik. Jest to ogniwo do Xbox 360 o pojemności 3600 mAh. Po podłączeniu do pada pad działa około 3 godzin. Oczywiście po naładowaniu maksymalnie naszego powerbanka. Także Krócej niż zwykłe baterie, jest to po prostu oczywiście totalne barachło, nie nadające się do niczego. Natomiast tutaj dzięki temu, że konstrukcja posiada certyfikat Apple, możemy być pewni, że faktycznie to 10 000 mAh jest tutaj zamknięte. Produkt jest dosyć, znaczy ciężki. Myślę, że jego waga to taka waga dysku zewnętrznego, myślę, takiego małego dysku zewnętrznego, myślę, że to jest gdzieś koło tego. Teraz, jeżeli chcemy podłączyć jakieś urządzenie i korzystać z powerbanka, na początku musimy zadać sobie proste pytanie, czy moje urządzenie ma możliwość ładowania przez USB. Czyli gdy podłączę na przykład do komputera przez USB, czy urządzenie będzie się ładowało, bo tylko takie urządzenia mogą korzystać z powerbanka. Wśród tych urządzeń, które tutaj posiadam, nie wszystkie to potrafią. Laptop z oczywistych powodów nie może być ładowany przez USB. Pierwsza PSP, to jest ta PSP 1000, też nie może być używana przy ładowaniu z powerbanka. Z tego powodu, że pierwsza PSP, w pierwszej PSP jeszcze nie znano tej technologii, żeby można było podłączyć pod USB i ładować z komputera. Także tutaj niestety z tego nie skorzystam, ale już przy kolejnej wersji PSP ta możliwość już istnieje. Samo aparat Lumix też nie ma co prawda podłączenia pod USB. Tutaj ładowanie następuje po prostu poprzez wyjęcie akumulatora i podłączenie go do zewnętrznego źródła zasilania. I tutaj to zewnętrzne źródło zasilania ma też możliwość ładowania przez USB, także tutaj mogę podłączyć je do powerbanka. Oczywistym jest, że telefon może korzystać z zasilania, przykładowo moja Lumia, ponieważ kabel tutaj mam od zasilania i zaraz sobie zobaczymy, jak to działa. No i ostatnia rzecz, pad od PlayStation też może korzystać z zewnętrznego powerbanka, ponieważ możemy go podłączyć pod PC-ta i też go zasilać, także czemu nie skorzystać też z tego. Oczywiście korzystanie z zasilania na przykład do powerbanka, do pada PlayStation 3 jest może troszkę bez sensu, no chyba że kogoś denerwuje krótki kabel i wtedy na przykład może się rozwalić na fotelu, kablem podłączyć sobie do powerbanka, wrzucić go gdzieś za plecy i będzie się ładowało, a my będziemy mogli sobie siedzieć komfortowo nawet w odległości 3 czy 4 metrów od telewizora, jak kto oczywiście lubi. Jednak zastosowanie Noonteca jest troszkę bardziej szerokie. To na przykład jeżeli jedziemy gdzieś w podróż, na przykład będziemy filmować coś, mamy jedną baterię w kamerze, no to wtedy ma sens zabranie tego urządzenia, ponieważ możemy podłączyć i nagrywać oczywiście do woli poprzez podłączenie kamery pod ten powerbank, bądź też oczywiście telefon. Jeżeli ktoś posiada Lumię, w moim wypadku 925, to wie, jak bardzo żre baterię ten telefon. Tak naprawdę trzeba go ładować średnio codziennie, niestety. Aktualnie mam, zobaczmy, 22% chyba baterii.
22% baterii, jak widzicie. I teraz spróbuję go podłączyć do tego powerbanka i zobaczymy, jak to działa. Czyli najprościej mówiąc, telefon mogę ładować poprzez USB, także nie ma problemu, żeby podłączyć z jednej strony pod wejście, z drugiej strony pod mój powerbank. Urządzenie oczywiście się automatycznie włącza i urządzenie zaczyna się ładować. Widzimy to po ikonce, jak i tutaj informacji charging. W tym momencie powerbank przesyła energię z tych 10 tysięcy mAh do mojej Lumii. Producent podaje, że po podłączeniu do tego urządzenia iPhone'a 4S iPhone niewyłączony, czyli cały czas z uruchomionym ekranem działał cały tydzień. To trzeba przyznać, że jest to naprawdę dużo. Oczywiście samo urządzenie jest za ciężkie, żeby nosić je w kieszeni na co dzień, aczkolwiek to jest przydatne, jeżeli gdzieś wyjedziecie, na przykład, nie wiem, w góry, idziecie gdzieś w góry, potrzebujecie mieć cały czas telefon pod ręką, w moim przypadku na przykład Lumię, która wymaga ładowania praktycznie non-stop, także tego typu rozwiązanie jest bardzo przydatne. Też przydatne, jeżeli na przykład jeździcie często pociągiem, nie wiem, do pracy, czy gdzieś tam, nie wiem, gdzie możecie jeździć pociągiem i chcecie w pociągu sobie potyrać na przykład na iPadzie, na iPhone'ie, no to wtedy to urządzenie sprawi, że nie stracicie energii w waszym telefonie. Przydatne też oczywiście, jeżeli na przykład posiadacie GPS-a, chociaż GPS-y zazwyczaj mają podłączenie pod wejście od zapalniczki, no ale jeżeli na przykład nie macie z jakiegoś powodu, też to urządzenie będzie działało. Słuchajcie, muszę przyznać, że urządzenie, no ciężko powiedzieć, że mogę je polecić każdemu, bo jest to urządzenie bardzo specyficzne dla specyficznego grona odbiorców. Zdecydowanie podoba mi się to, że samo rozwiązanie nie jest drogie, jest ładnie wykonane. Trzeba przyznać, że design tego urządzenia jest naprawdę fajnie zaprojektowany. Tak jak mówię, no jest to urządzenie użytkowe, to nie jest gadżet, który gdzieś sobie postawicie na szafce i będziecie się tym chwalić. Jeżeli miałbym się przyczepić do czegoś, to to, co bym zmienił w przyszłej wersji tego urządzenia, to podłoże, które powinno być gumowane. Tutaj mamy plastik, więc jeżeli leży to na przykład na stole, to się strasznie ślizga i jeździ. Co jest dosyć, muszę przyznać, problemem, jeżeli mamy podłączony na przykład iPad, gramy często iPadem, ruszamy i to oczywiście powoduje, że nasze urządzenie porusza się cały czas po stole. Przydałoby się tutaj guma, dzięki czemu urządzenie by było stabilne i leżało w jednym miejscu. Także tak wygląda powerbank od firmy Noontec. Niedrogie, tak jak mówię, jeszcze raz powtarzam, troszkę ponad 100 zł, 10 tysięcy mAh, zewnętrzne ogniwo zasilające dla osób, które potrzebują tego typu rozwiązań. Myślę, że fajne rozwiązanie. Cieszy to, że jest certyfikacja Apple. Dzięki temu mamy Jesteśmy pewni, że to jest to faktycznie 10 tysięcy mAh, a nie tak jak moje ogniwo od Xboxa, które ma mieć 3600, a ma, nie wiem, ze 200 albo i mniej. Także trzeba tutaj mieć też na uwadze, że nie zawsze chińskie zamienniki dadzą Wam dokładnie to, co jest na nim napisane. Mam nawet wielki napis 3600. Także tak jak mówię, no nie dla każdego. Mi się zdecydowanie to urządzenie podoba. Dla mojej Lumii, szczególnie gdy będę wyjeżdżał na przykład na Pyrkon i będę korzystał na przykład z GPS-a w komórce, urządzenie zdecydowanie przydatne, ponieważ nie mam popsute wejście no, w samochodzie od zapalniczki, także a wierzcie mi, że uruchomienie GPS-a na tej Lumii, to tam bateria to zjeżdża płynnie po prostu z niej. W przeciągu pół godziny już możesz ładować od nowa telefon, a dzięki temu będę mógł z tego skorzystać, z tego rozwiązania i dojechać na miejsce i spotkać się z Wami oczywiście na Pyrkonie. Dziękuję firmie Noontec za dostarczenie tego urządzenia. Bardzo fajna rzecz, bardzo fajny, przydatny sprzęt. Oczywiście, tak jak mówię, nie dla każdego, ale dla tych, którzy szukają tego typu rozwiązań. Warto się tym zainteresować, bo no, to urządzenie tak naprawdę nie ma wad, ma same zalety, tak? Jest to ogniwo elektryczne. Trudno tu mówić, żeby było przydatne dla graczy czy dla kogoś innego. Jest to po prostu skierowane do bardzo specyficznej części osób, które korzystają i które potrzebują tego urządzenia. To tyle. Pozdrawiam Was, nrgeek, trzymajcie się, do następnego.